Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Granie MJTV Polska. Ja nazywam się Marek Janus. Najserdeczniej zapraszam do wspólnej zabawy w naszym dzisiejszym programie. I już zaczynamy nasz wspólny dzisiejszy program. Ja bardzo proszę o zagadkę na ten tydzień. Jak widzicie, znowu jestem na zewnątrz. Zapraszam Was na ten dzisiejszy program. A w tym tygodniu powiedzmy sobie zagadki, które z nich jest inne. Jedynka, dwójka, trójka czy czwórka. Które z nich jest inne? I trzeba będzie dokładnie podać. Na sam początek za 2000 punktów do wygrania. Za 2000 punktów do wygrania. I żeby było prościej, powiększymy naszą zagadkę, moi drodzy. Powiększymy zagadkę, proszę naszego realizatora o powiększenie. I powiększamy. Jeszcze punkty cierpliwości, momencik, drodzy Państwo. Dobra. I teraz tak. Ile możemy dać czasu? 2 minuty, mówi realizator. Dobra. Dodajemy czas. 2 minuty dajcie czas. Bardzo proszę, 2 minuty czasu gry. 2000 punktów do wygrania. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Ja wiem, że jesteście bardzo zdziwieni, bo zazwyczaj w studiu jestem, ale dzisiaj znowu jestem w plenerze, bo u mnie w tym momencie ładna pogoda. Żeby coś nagrywać, to się uda. Pamiętajcie, 500 punktów to jest nagroda zagwarantowana każdą zestaw plus. Ja zachęcę kogoś i zrobię dla Was grę bonusową. I czekamy na strzał w dziesiątkę. Jedna osoba. Kontakty mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Jedynka, dwójka, trójka czy czwórka. I co to może być? Zostało nam 50 sekund. W tym momencie To już nie.
Szybciutko, szybciutko!
Szybciutko. Zdąży ktoś. Zdąży ktoś. 30 sekund. Nie ma to 10 sekund. I za chwileczkę będziemy musieli wrócić do studia. Dobra. Ale zróbmy tak troszeczkę. Powiększmy nagrodę w tym momencie. Mieliśmy jakiś problem techniczny w tym momencie, bo coś się nie klika, bo w planie to było 5000 punktów w planie, ale teraz dobrze. Na razie 5000 punktów, później podwyższymy nagrodę ponownie. Najpierw 5000 punktów, nie 8, 8 to później. Reżyser, dajmy tutaj 3 minuty jeszcze. I czas ruszyły. 3 minuty dla kogo? Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo oczywiście znam. Dla kogo 5000 punktów? Jedna osoba. I jeszcze widzę się z wami ponownie od godziny 22. Jeszcze dzisiaj. Pytanie tylko dla kogo? Bo ja słyszę, co się dzieje. 2 minuty 10. Dla kogo? 5000 punktów. Dla kogo? Jedna osoba. Póki trwa odliczanie, teraz warto się zgłosić. I znowu jestem w plenerze. No, chyba dłużej będziemy w tej edycji. I dla kogo 5000 punktów? Uwaga. Ja nie wiem, czy to jest ostateczna nagroda. Bo może się jeszcze zmieni. Bo ja tak patrzę w tą zagadkę, to nic z tego.
U mnie ładna pogoda, lekki wiaterek. Niecała minuta 55 sekund. Ja tutaj nic nie widzę. Reżyser. Dajemy komuś szansę. Jedynka, dwójka, trójka czy czwórka. Bo ja tak patrzę również z balkonu. Bo teraz jak tak widać, to po prostu to nic z tego. Dobra, 3, 2, 1. Zmienimy teraz nagrodę punktową. Reżyser. Dobra. 8000 punktów. Dostałem informację. A więc 8000 punktów do wygrania w tym momencie. 500 punktów gwarantowane, cała reszta bonusów. To wszystko zależy od Was. Ale reżyser, zróbmy tak. Proszę o wyłączenie zegara. No to też tak zrobię. Ale co jeszcze mam tutaj zrobić? Mam nadzieję, że nikt nie przeszkadza, jeżeli ja to robię. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, mamy 5 chwil. W ciągu tych 5 chwil mogę mieć jeszcze zgłoszenie. Także dajemy komuś szansę jeszcze. Sorki, że po cichu tak robię, aby nikomu nie przeszkadzać głównie. Nie będziemy im przeszkadzać. 5 chwil. I kończymy zagadkę, tak? Dobra. Czekamy chwilę. Dla kogo 8000 punktów? 4.
Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Ja wiem, że to trochę dziwnie jest dzisiaj, ale tak to już jest. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Jedna osoba. 3 chwile. 8000 punktów. Ja nie wiem, czy to jest ostateczna nagroda. Bo może się jeszcze zmienić. Trudna zagadka. Ale mi się wydaje, że to już po prostu zna rozwiązanie. Może mieć szansę. Dla kogo 8000 punktów? Póki trwa odliczanie, można się jeszcze zgłosić. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. U mnie w tym momencie piękna pogoda, lekki wiaterek. Dwie chwile. Ja wiem, że to trochę dziwnie z tym nagraniem, że znowu w plenerze jestem. Ja wiem, że jesteście bardzo zdziwieni, że zazwyczaj w studiu, ale dzisiaj znowu ładna pogoda, więc na szczęście udało mi się wynegocjować, że ja nie muszę być w studiu dzisiaj, tylko po prostu być na balkonie. <laughs> A co? Jedziemy, bo czas nam goni. Bo ja tak patrzę w tą zagadkę, to ja w ogóle nic nie widzę. Ja tu w ogóle nic nie widzę. Ostatni moment. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Dla kogo? Na szczęście robimy w formie nagrywanej. Gdyby to było nie tak na żywo, no to już byłoby dziwnie wtedy. Na antenie. Coś dziwnego. Ja tu jestem na zewnątrz.
Bo ja muszę mieć pewność. Dobra. I czekamy jeszcze chwilę. Reżyser mówi, jak nie? Jak nie? Mamy 0 w tym momencie na ekranie. Dobra. Zróbmy tak. Ale jeszcze mamy coś do zaoferowania. To zróbmy tak. Jaka w takim razie ostateczna nagroda punktowa? Zróbmy coś, żebyśmy mogli grać w bank. Słuchajcie, nawet za 10 tysięcy punktów i o taką nagrodę walczymy. W tym momencie, w tym tygodniu. 10 tysięcy punktów. I to jest ostateczna nagroda punktowa. 500 punktów to jest nagroda gwarantowana, cała reszta w bonusie. No nie? Ja tutaj nic nie słyszę, co się dzieje. Reżyser, jaką masz informację w tym momencie, bo coś mi się na uchu teraz stało. Nie podoba mi się jedna rzecz. Nadal. No ale jak mogliśmy zrobić, że ja jestem na zewnątrz? Dobra, wyświetlmy jakieś komunikaty w tym momencie. No jak? Jak to koniec programu? Proszę Państwa, musimy zaraz znikać z anteny. Już dostałem informację. Ile czasu jeszcze damy? Reżyser może poświęcić, ale tylko na 3 minuty. Tylko ostatnie 3 minuty. Proszę bardzo, 3 minuty czasu ruszyły i w ciągu tych 3 minut mam nadzieję, że zagadka zostanie całkowicie rozwiązana. Czekamy. 10 tysięcy punktów. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam.
Dla kogo? Dobra, ja to już biorę coś z odpowiedzią i czekamy. Jedna osoba. Trudna zagadka, ale mam nadzieję, że cokolwiek się uda. 10 500 do wygrania. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Gdzie to zdjęcie? A tam jest więcej szczegółów. Musimy znaleźć zwycięzcę. Bo to jest wszystko jestem pod tym. Minuta 20 już następna, a my czekamy na wasze zgłoszenia. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a ktoś słowo znam. Czekamy. Ja to nie powiem, że na pewno. <laughs> A jeżeli tak patrzę, to zagadką, nic nie widzę. W ogóle. Jeszcze chwilę czekamy. No niestety, mamy jakieś problemy. Bo ktoś... No niestety. I mi przeszkadzają podczas programu. Się zobaczyć. Jeszcze przez chwilę czekamy, tak? Ale czy jest chociaż jedna osoba? Dobra, uwaga. 5, 4, 3, 2, 1. Panie i panowie, mamy 0. No i czekamy. Włączmy muzykę teraz. Dla kogo? Czekamy. My już musimy się pożegnać. Widzimy się jeszcze dzisiaj od godziny 22 na 5 minut dosłownie. Tylko. I zaprosimy na nasze kolejne programy jeszcze. Bo na pewno jeszcze się widzimy.
Ostatnie sekundy, kochani. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Zrobimy tak. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę już w najbliższym programie na żywo Granie o Punkty. Serdecznie Was zapraszam. Już niedługo pełny regulamin możecie znaleźć na naszej stronie internetowej MJ TV Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty oraz Granie o Punkty Tygodnia. Także zapraszam Was na nasze kolejne programy. Dziękuję bardzo serdecznie Wam, kochani, za teraz. A zatem widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.